Gram na żywo, nie wykonuję czegoś z nut precyzyjnie, posługuję się interaktywną technologią. Przewidywalność tego jest w dużym stopniu kontrolowana, ale też w dużym stopniu nie. W związku z tym, jak wykonujemy coś interaktywnie, to kształtujemy to na żywo w zależności od tego, jaka się konstelacja dźwięków pojawia. Mimo że to ma to bardzo duży wpływ na to, co z tego wynika. Na przykład w jednym momencie stosuję taki algorytm, gdzie struktury muzyczne same się generują. Czyli to, co powstanie, to wpływa na tą strukturę, która w danym momencie brzmi, więc ona cały czas ulega zmienności. Na przykład taki generator losowych przebiegów. Jest taki moduł, który cały czas nasłuchuje tego, co mówimy, ale przede wszystkim nasłuchuje tego, co on sam wygenerował. Rozumiecie? Czyli można to odnieść do sztucznej inteligencji, ale nie, to jest kompozycja algorytmiczna, bo jeszcze nie ma w tym sieci neuronowych, niemniej jednak rezultat jest bardzo zbliżony. Czyli jest dużo przypadku, ale przypadku kontrolowanego, czyli on sam się niejako kontroluje, sam wpływa na siebie. O czym, na jaki temat? Co chciał autor przez to powiedzieć? Na tej zasadzie to mam takie od razu skojarzenie ze szkołą, ale to jest dobre skojarzenie, bo wydaje mi się, że no, odpowiedzi jest bardzo dużo. Nie chcę powiedzieć, że ja sam nie wiem, ale mogę też powiedzieć perwersyjnie, że to nie jest istotne, co ja wiem na temat swojego performansu, bo zdecydowanie, zwłaszcza wyrafinowana publiczność, to jest po prostu taki ocean. W przypadku sztuki współczesnej na ogół każdy ma inny odbiór indywidualny. Bardzo cenię publiczność mieszaną, a uwielbiam w ogóle, jak pojawiamy się w jakimś miejscu, które w ogóle nie jest przygotowane na tego rodzaju działania, bo generalnie jestem przeciwny dzieleniu sztuki na sztukę współczesną, na sztukę wysoką, bardziej, mniej wyrafinowaną.
Staramy się unikać terminów, które też często bardzo mocno zawężają formę komunikacji, bo jeżeli nazwiemy coś w odpowiedni sposób, no to nadajemy temu bardzo określoną formę przekazu, prawda? Dlatego no, męczę się z życiorysami autorów, z książkami programowymi. W przypadku mojego festiwalu w ogóle tego już od lat nie drukuję, czyli dajemy bardzo uproszczony program i link do sieci. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to niech sobie tam oglądnie. I bardzo mi odpowiada, jak ludzie w ogóle nie wiedzą, na co przyszli. I często jest tak, że oni nawet, a zdarzają się takie sytuacje, że oni przychodzą na coś, ja tam siadam obok i tak właściwie próbuję porozmawiać na ten temat i okazuje się, że dziewczyna właściwie nie wie za bardzo, czego słucha. No i tu jesteśmy bardzo blisko już szczęścia, to znaczy, jeżeli możliwy jest taki bezpośredni przekaz, bez jakichkolwiek uprzedzeń, bez jakichkolwiek przygotowań, jakichkolwiek nastawień, to to jest idealnie. No i tak powinno być w ogóle z odbiorem sztuki i to w zasadzie nie tylko to dotyczy sztuki współczesnej, również klasycznej, bo często widzimy coś po raz pierwszy. No, w przypadku klasycznej sztuki to jak pamiętam ten moment, kiedy dotarłem do Monalizy w Luwrze i słuchajcie, nagle zgasło światło. No i ja miałem taką naturalną reakcję, Monalizy nie ma. No i to był taki bardzo ważny moment, który jest chyba też jeszcze bardzo ważny w tym, że to się za każdym razem staje na nowo. No i teraz jeżeli odnosimy to do takich działań jak dzisiaj, no to dla większości państwa staje się to na nowo. Ja na początku przed koncertem wyświetlam taki diagram i tam się pojawiają różne tytuły i jak ktoś zapamięta, to może to zgooglować, to znajdzie, bo to są odniesienia do moich wcześniejszych działań, ale nie wykonuję ich, tylko to są związki między innymi projektami z tym projektem, który nazwaliśmy razem z Pawłem Janickim, nazwaliśmy Doubles 23. Taka jest struktura.